Siema, witam was w kolejnym odcinku gameplaya. Ten odcinek rozpoczynam inaczej niż zwykle. Zamiast samego ekranu dzisiaj na początku odcinka będzie tylko tło. Powód? Jestem mega spocony. Musiałem zrobić 2 dni przerwy od gameplaya, dlatego że była narada. Ja przepraszam za to, że gameplayów nie było 2 dni. No ale takie życie. Dzisiaj właśnie wróciłem z WF-u. Dlatego przepraszam jeszcze raz i zapraszam do oglądania. Dzisiaj gramy sobie w Sport Bike Simulator, czyli symulator motocyklów sportowych. Dzisiaj wybierzemy, no Boże jedyny, te reklamy. Wybierzemy sobie ten tor. Choose your bike. Wybieramy sobie ten. Aha. Tutaj jesteśmy. No grafika nie taka słaba. No. Bo ja wiem, że te niektóre mapeczki były już takie przypominane z jednej z gier, którą bardzo dobrze pamiętam. Naprawdę podobała mi się ta gra. Dobra, podwyższymy. To skręcanie jest takie powolne. O, fajne soundy driftów. Ogólnie teraz nagrywam to po raz drugi. Z powodu tego, że pierwsze nagranie tak jakby się zacięło. No ale życie takie życie. Teraz ocenię tą grę. Pierwszy minus. Tory przypominające do gry Offroad. To nie jest... Ten tor to nie jest przypominający, ale jeden z torów przypomina taką fajną giereczkę, którą bardzo długo grałem. Co to jest? Samochód. Po co samochód tutaj stoi? Dobra, słuchajcie. Zrobimy tak. Jak ten człowieczek się zabije, to kończymy odcinek.
Zabij się, człowieku. Ta gra jest na 6 na 10. Albo jeszcze gorzej, 3 na 10. Bo nie można tego człowieczka zabić. Boże. To jest niemożliwe, żeby tego człowieczka zabić. No ale można, tylko trzeba jakoś mocno jechać. O Boże. Zabił się. No i super, dziękuję. <laughs> Jak to szalenie jedzie. Siema.